Przed Wami Mercedes G L C Coupé, czyli auto, które zyskało miano najlepiej sprzedającego się S U V w Europie. Ten konkretny model jest wyposażony w pełen pakiet A M G, zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz. Oferuje dwieście cztery konie mechaniczne, które idą prosto z dwulitrowego silnika benzynowego i posiada napęd cztery na cztery w Mercedesie zwanym inaczej four matic. Nie jest to sylwetka typowego S U V-a, z uwagi na ten pięknie ścięty tył mamy tutaj nadwozie coupé, które, mimo tego co może się wydawać, nie wpływa wcale negatywnie na miejsce, które mamy z tyłu. Prawdziwa wizytówka marki Mercedes, czyli L E D Digital Light. Światła L E D-owe, adaptacyjne, kapitalnie sprawdzają się na drodze. Naprawdę piękna kierownica A M G z łopatkami do zmiany biegów, obszyta skórą, z multifunkcją, podgrzewana, ma dosłownie wszystko. Jakość materiałów w środku jest naprawdę na najwyższym poziomie. Możemy to zobaczyć między innymi po desce rozdzielczej, która jest wykończona pięknym drewnem lipowym. Zwieńczeniem tego luksusu w środku jest ambientowe oświetlenie, które wygląda wprost kapitalnie. Mamy tutaj sześćdziesiąt cztery dostępne kolory, które możemy dowolnie sobie zmieniać. Jak widać, wygląda to po prostu kapitalnie. Na wyróżnienie zasługują również fotele, które są sterowane w pełni elektrycznie, posiadają pamięć ustawień oraz są podgrzewane. Dodatkowo posiadają również wspomaganie odcinka lędźwiowego. Szukasz swojego wymarzonego samochodu klasy premium? Zapraszamy do Mazurek Premium Cars na ulicy Lubelskiej w Olsztynie.